Witam, z tej strony McBezimienny i jest to już czwarty odcinek mapy tagów. Życzę miłego oglądania. McBezimienny. Pierwszy jest tu.
Wearing mascara and
Drugi tu.
crying a lot.
Trzeci tu. Czwarty tu. Piąty tu.
Chica.
Szósty tu.
I love rollerblading.
Tienes razón, it's cool.
Have you tried rollerblading?
It sucks balls.
Siódmy tu.
Get me an ambulance!
Hey, you think this is funny?
Ósmy tu.
The nutters.
Dziewiąty tu.
Take this, you dick.
Wow.
Shit cock bastard head. Pussy face.
Happy New Year to you too.
You haven't heard the
That's very kind.
Dziesiąty tu.
I got you.
Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek był przydatny. Od razu informuję, że odcinki będą pojawiać się w soboty i niedzielę. Dzięki, cześć i na razie, McBezimienny.